Hej kochani, witam na kolejnych Zdrapmasach. Dzisiaj mamy 2 grudzień, a więc już troszkę odliczyliśmy. Wczoraj już były pierwsze zdrapmasy, minął pierwszy dzień grudnia. Dzisiaj mamy kolejny. Ja tutaj długo nie będę już mówić co i jak, musimy szybkie tempo załączyć, ponieważ dzisiaj mamy Mikołaja. Ja nagrywam zdrapmasy przed Mikołajem. Premierę Mikołaja mamy, więc zobaczymy, co tam będzie się działo, a póki co otworzymy sobie kalendarz z Avonu. Kto jeszcze nie wie, co tutaj się będzie działo, polecam zajrzeć właśnie na wczorajszy zdrapmas. Tam jest więcej wyjaśnione, a teraz będziemy po prostu otwierać okienko, więc poczekajcie chwilkę, naszykuję stolik. Otwieramy więc drugie okienko w kalendarzu. Wczoraj była taka zawieszka w kształcie lizaka, takiego świątecznego. A co my tu dzisiaj będziemy mieć? Uwaga, uwaga. Czyżby kolejna zawieszka? Ja myślałam, że tu kolczyki będą. A tu same zawieszki póki co. Ja zatrzymam filmik, wyjmę i Wam dokładniej pokażę. Poczekajcie momencik. Już jestem, kochani, wyjęłam. Mamy taką gwiazdeczkę. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. O, trochę słabo widać. Ale to jest taka zawieszka. Gwiazdka, podoba mi się, więc można wybaczyć, że to nie są kolczyki. Na koniec 24 grudnia postaram się to wszystko podsumować i Wam pokazać dokładniej wszystkie, które właśnie były. A w świątecznym odliczaniu wczoraj mieliśmy kominek, a co będzie dzisiaj? Czy będzie prezent? No, zobaczymy. No niestety nie, mamy stroik, więc będzie trzeba szukać dalej. To przechodzimy do krzyżówki od razu, dla oszczędności czasu. Z numerem 7, wczoraj była z numerem 6, z tej samej paczki. I dzisiaj znowu będą pozdrowienia dla widzów, a dokładnie dla jednego widza, a raczej widzki. Ale to tradycyjnie pozdrowimy, jak będzie ta literka, no chyba że nie będzie, to gdzieś tam przy końcu już wspomnę. Póki co nie. Literki D szukamy. Wczoraj był pustak, a bardzo ładnie się zapowiadało, bo było A, było U, I, E, wszystkie takie właśnie samogłoski. No i właśnie mamy tutaj U. U, gdzie tu jeszcze jest U? Tutaj.
Więc U to też jest taka dosyć fajna literka, ale zobaczymy, jak się to wszystko poukłada. Tu mamy K. Tu mamy H, S, tu mamy S. No ciekawe, czy siódemka będzie wygrana, czy nie. Szóstka była pustakiem, a siódemka, no to wiadomo, niby szczęśliwy numer, ale czasami nie do końca. Tu mamy E. Wczoraj potrzebowaliśmy literki E do pozdrowień, a dzisiaj, no jeszcze Wam nie powiem, jakiej tu potrzebujemy literki. T to nie będzie. Szukamy innej, ale zobaczymy, co nam tutaj wniesie T do krzyżówki. Na razie nie ma żadnych słów. No chyba, że pominęłam, bo to jest całkiem możliwe. Mamy literkę I. Jeszcze jakieś I? Chyba nie ma. Dobrze, to jedziemy dalej. O, literkę A nam dali. No to troszkę tutaj zaznaczymy tego A. Jeżeli nie będzie po literce A tej literki, której właśnie dzisiaj potrzebuję, no to już Wam powiem, o jaką literkę chodzi i o kogo mi tutaj chodzi. Oczywiście kolejność pozdrowień jest losowa, więc tutaj się tym nie sugerujcie. No, niby A jest, ale żadnego słowa nam tu jeszcze nie utworzyło. Mamy C, no to ja Wam muszę powiedzieć, że czekam na literkę B. Na literkę B.
Mamy M. Jedno M chyba tak, a nie, jeszcze jest tutaj. Mamy Y, czyli tworzy nam się pierwsze słowo, uszy. Pierwsze słowo, no to jeszcze tak dosyć mało, ale zawsze już coś. Tu mamy J. No i dobrze, powiem, kogo pozdrawiam, bo czas nam się tu będzie kończył. A więc oczywiście pozdrawiam kochaną Basię U. Basia U zawsze jest u mnie, więc nie pamiętam, żeby był jakiś filmik, żeby Basi nie było. <laughs> O, się pospieszyłam, bo jest tu B. No to Basiu U, pozdrowienia dla Ciebie za to, że jesteś u mnie zawsze. Bardzo fajnie. Zazwyczaj jak widzę, że jest jakaś łapka w górze pod filmikiem, to się mogę tylko domyślać, że to właśnie Basia, bo Basia bardzo szybko pojawia się na kanale, gdy jest nowy filmik. No jest to bardzo sympatyczna osoba, bardzo miła, zawsze tak miło pisze, że naprawdę jest to wielka motywacja, żeby nagrywać. Taka miła osoba jest mile widziana na kanałach. To mamy jeszcze K, bo nie zdrapałam wtedy. Więc Basiu, Basiuniu, dziękuję Ci za wszystko. Bardzo miło, że zaglądasz na mój kanał i mi tak miło piszesz. Mam nadzieję, że zdrówko dopisuje. I ostatnia literka już, to literka G. No nie wiem, chyba nic tu nie będzie, więc siódemka jednak taka dosyć kiepska wyszła, ale może coś pominęłam. No nie wygląda, żebym coś pominęła, więc tylko jedno słówko, uszy. Wczoraj były dwa, więc to lepiej się zapowiadało, a dzisiaj widzimy, że no chyba jedno słowo, myślę, że tak. To nic nie szkodzi, zabawa się liczy. No niestety mamy pustaka, w świątecznym odliczaniu też nic tam nie było, ale jeszcze mamy 22 okienka, więc jak najbardziej szansa jest. A tak jak mówiłam, liczy się zabawa. Wielkie pozdrowienia dla Basi U, a już jutro kolejne pozdrowienia. I to ja już kończę i lecę nagrywać Mikołaja. Trzymajcie kciuki. Pa!